Bo domena działania, no to są właśnie te trzy wybory. Co, kto, jak. A przewaga to już w ramach danej domeny, dlaczego nasz produkt jest wybierany. I myślę, że e, trzeba się też dokładnie nad tym zastanowić, czym się różni jedno od drugiego. Przykład, którego używam nieraz na zajęciach, jest taki. Mamy wyśmienitą restaurację Atelier Amaro w Warszawie. Ma gwiazdki Michelina. Mamy też restaurację Pizza Hut. Czy Atelier Amaro ma przewagę strategiczną nad Pizza Hut? Nie, zero. Nie ma ani jednej przewagi, bo działają w różnych domenach. Jest kompletnie inne co, inne jak, inne kto. I o tym trzeba pamiętać. Jeżeli mamy fiksację na jakość, w przypadku wielu produktów tak jest, że myślimy, ok, robimy najlepsze na świecie, jesteśmy liderami, to możemy się bardzo boleśnie sparzyć i zdziwić, bo być może wydaje nam się, że gramy w inną grę niż gramy naprawdę. Wydaje nam się, że gramy w piłkę nożną, gramy w rugby. Być może nasza konkurencja, nasza półka, nasza, nasze bezpośrednie otoczenie jest w innej domenie niż nam się wydaje. W związku z czym nasza przewaga strategiczna jest iluzoryczna. Myślimy, że mamy na przykład przewagę jakościową, a to jest guzik prawda. Ona jest nieistotna w tej domenie, w której tak naprawdę gramy.
Myślę, że o przewadze strategicznej warto powiedzieć kilka słów więcej. Małe firmy często myślą, że robią coś lepiej albo będą robić coś lepiej. Prowadzę dużo sesji mentoringowych dla startupów i przychodzą z pomysłem, będziemy robić usługi informatyczne w jakimś obszarze. Pytam, a, a skąd wiecie, że wybiorą waszą firmę? No będziemy to robić lepiej. I bardzo trudno często firmie odpowiedzieć, w jaki sposób będą to robić lepiej. To znaczy, co to znaczy lepiej? Mówią, no bo mamy niższe koszty. Okej, czyli będziecie robić taniej. Ale wraz ze wzrostem firmy oczywiście ta przewaga strategiczna bardzo szybko się zniweluje, albo znaczy, że wasz biznes będzie przynosił słabe pieniądze. No będziemy robić lepszej jakości oprogramowanie, albo będziemy robić lepszej jakości stroje pływackie. Ale w jaki sposób zagwarantujecie tą jakość? Co sprawi, że wasze akurat stroje kąpielowe będą lepsze? No użyjemy lepszych materiałów. A ja wtedy pytam, a jak, dlaczego sądzicie, że wasi konkurenci nie korzystają z lepszych materiałów? I wtedy często firmy zaczynają się zastanawiać, no dlaczego? Może właśnie ze względu na koszty, może ze względu na trudność w ich użyciu. Chodzi o to, żeby zdawać sobie sprawę, że właśnie przewaga strategiczna jest czymś, co decyduje o sukcesie firmy. I rzadko jest to jeden czynnik. Rzadko jest to e, albo idziemy w jeden czynnik, absolutnie się na nim koncentrujemy, czyli właśnie próbujemy coś wytwarzać absolutnie po najniższych kosztach. Jak Ryanair, który powiedział, nie interesuje nas zadowolenie klienta, nie interesuje nas obecność w social mediach. Ryanair nie ma żadnego profilu facebookowego, nie licząc profile hejterów Ryanaira, którzy są niezadowoleni z usług. Nie mamy praktycznie żadnej obsługi, nie inwestujemy w jakość obsługi klienta, et cetera. Koncentrujemy się tylko i wyłącznie na, na obniżeniu ceny maksymalnie dla klienta.
I, I na tym budują swoją ogromną flotę, która w tej chwili jest już ilościowo porównywalna z flotą Lufthansa. I to jest ta ich unikalna przewaga. Natomiast bardzo często, jeśli myślimy o tym, jak zrobić unikalną restaurację, unikalne przedszkole, musimy pamiętać, że decyduje o tym kilka e, czynników. Lokalizacja, wystrój, e, obsługa, to kogo zatrudniamy. I bardzo dobre firmy potrafią zwracać uwagę, że naszą unikalną przewagą w ramach tej strategii jest kilka czynników. Albo stajemy się e, usługą premium, albo właśnie idziemy w niską cenę, albo mamy jakieś szczególne podejście. W przypadku edukacji może to być właśnie jakaś metodologia, e, wokół której wszystko budujemy. Także ta przewaga strategiczna, trzeba sobie zadać bardzo wiele pytań, żeby być pewnym, że faktycznie mamy przewagę strategiczną i powiedzieć, że będziemy lepsi od konkurencji, nie jest wystarczająco precyzyjne.
Pełna zgoda i myślę, że mam tu trzy takie komentarze do tego, co powiedziałeś. Z Ryanairem sytuacja jest o tyle ciekawa, że Ryanair wychowuje sobie klientów i komunikuje bardzo jasno, będziecie mieli dyskomfort w podróży. I to jest świetna strategia, dlatego że klient, który ma niskie oczekiwania, no będzie zadowolony. Źródłem szczęścia są w końcu niskie oczekiwania. W związku z czym Ryanair celowo komunikuje rzeczy absurdalne, na przykład, że będzie pobierał opłatę za skorzystanie z toalety, albo że wprowadzi miejsca stojące w lotach. Wiadomo, że tego nie zrobi, ale jednocześnie to wysyła jasny komunikat. Kliencie, oczekuj, że będzie tanio i nieprzyjemnie. Dzięki temu klient jest mniej awanturujący się. W związku z czym Ryanair bardzo precyzyjnie określił swój tak zwany value proposal, czyli propozycję wartości dodanej. Jednocześnie jak się zastanawiamy nad jakością, czy Ryanair oferuje niską jakość? Nie, absolutnie nie. Ryanair w swojej domenie działania oferuje jakość, która dla klienta jest akceptowalna. I to jest bardzo istotne rozróżnienie. Jak się rozmawia z inżynierami, dla nich jakość to jest kwestia bezwzględna. Tak jak w tych w przypadku tych startupów, którymi, którym konsultowałeś. Będą robili lepsze materiały. Co to w ogóle znaczy? Jeżeli klient nie zauważa różnicy, to ten materiał nie jest lepszy. On jest lepszy w sensie technologicznym, ale technologia nikogo nie obchodzi. Rozmawiałem kiedyś z inwestorem, który chciał otworzyć restaurację hinduską w Cambridge, Massachusetts. No i pierwsza jego refleksja była taka: słuchajcie, zwalnia się, fajny lokal tutaj na rogu, zrobię najlepszą restaurację w Cambridge, bo nie ma dobrych restauracji hinduskich w Cambridge. Ja mówię, no dobra, fajnie, super. Tylko wiesz, ja nie jestem Hindusem, on akurat był. Ja się stołuję w trzech, tutaj podałem mu trzy lokalizacje hinduskich restauracji i dla mnie jest okej. On mówi, nie, nie, to nie jest ta jakość. To ja zrobię z prawdziwych składników, z prawdziwych przypraw. Ja mówię, znowuż, okej, fajnie, to dobrze, że tak zrobisz. No ale rynek już zagłosował, tak? Ludzie nogami decydują, że te trzy istniejące restauracje mają wystarczająco dobrą jakość. Nikogo nie obchodzi twój pomysł na troszkę lepsze przyprawy. Okej, może jest rynek na super premium restaurację w Cambridge, Massachusetts, ale to wcale nie jest oczywiste. Skoro ona nie istnieje, to pewnie jest po temu powód.
I tego rodzaju pytania trzeba sobie zadawać. Jeżeli mamy pomysł na wartość dodaną, to jeżeli ta wartość dodana polega na czymś, co nie istnieje na rynku, zastanówmy się, czemu nie istnieje. Może ludzie nie są gotowi dopłacić. Może ludzie chcą jeść przeciętne albo słabej jakości hinduskie jedzenie, które kosztuje tyle, co kosztuje dzięki temu, że ma może troszkę niższą jakość techniczną, ale jest to jakość akceptowalna. Zatem jakość musi być postrzegana i przewaga jakościowa musi być postrzegana jako przewaga jakościowa w oczach klienta. Klient uważa, że to jest lepsze. Nas nie obchodzi, czy to ma technicznie lepsze parametry. Unilever w Polsce sprzedaje produkt, w, nie pamiętam dokładnie nazwy, to jest chyba, nazywa się ekstra śmietankowe, czy jakkolwiek bądź. Nie używają słowa masło.
Tak.
I jest to produkt, który po prostu jest bryłką olejów roślinnych z aromatem masła.
Masło.
Czy to jest produkt niski jakościowo? No, na to pytanie nie da się odpowiedzieć twierdząco. On jest jak najbardziej dobrej jakości w swojej kategorii. Klient akceptuje tę jakość. Klient godzi się z tym, co je. Ewentualnie, jeżeli trafi się klient, który sądzi, że to jest masło, zwiódł się terminologią i będzie później zawiedziony, okej, dla tego klienta to będzie jakość niewystarczająca. Ale cała reszta, która ten produkt kupuje, jest prawdopodobnie zadowolona. Jest to jakość nie techniczna, tylko jakość konsumencka.
Tutaj nie wiem, czy to jest do końca dobry przykład, żeby go podawać, bo faktycznie jest to przykład, gdzie w domenie działania producent zdecydował się no, w pewien sposób nabierać klientów, którzy mają jasne skojarzenia i tak zapakować ten produkt, żeby on wyglądał jak masło, a koszty wytworzenia będą o połowę niższe. Nie rekomendujemy tutaj tej strategii, ale oczywiście jest ona szeroko stosowana. Natomiast to, co warto sobie pytanie na pewno zadać, ilekroć wybieramy domenę strategiczną, w której pracujemy, o ilekroć zastanawiamy się nad unikalnymi cechami naszego produktu, czy coś, co się nazywa po angielsku unique selling points, to, co sprawia, że produkt się sprzedaje, jest zapytać się właśnie, czy już ten produkt istnieje, albo dlaczego nie istnieje. Bo bardzo często startupy mówią, że jako pierwsi dostarczamy ten produkt. Bardzo często kopiując istniejące modele. Dostarczę BlaBlaCar dla rynku drabin. Czyli będę przewoził drabiny, bo faktycznie trudno je przewieźć na zwykłym BlaBlaCarze, więc będę oferował specjalną usługę BlaBlaCar dla drabin. No ja wtedy pytam, ale zastanawiam się, dlaczego nie istnieje BlaBlaCar dla drabin. Może jest niewystarczający popyt, może za mała jest właśnie, za mały jest właśnie ten rynek. I e, trzeba za każdym razem zapytać nie tylko czy siebie, czy osoby, z którymi współpracujemy, nie tylko co jest unikalnego, ale faktycznie czy istnieje potrzeba na rynku, czy ta, czy ta nisza istnieje. Oczywiście wiele innowacyjnych produktów Edukowało klienta, to znaczy początkowo ludzie wsiadając do Ryanaira dziesięć naście lat temu mówili, że to nie będą korzystać z tego, z tego typu usług, bo jeszcze nie rozumieli koncepcji tego produktu i faktycznie klienta trzeba nieraz edukować. Ale ilekroć konstruujemy nowy pomysł biznesowy, warto pamiętać, że musimy wiedzieć, dla kogo powstał ten produkt i zapytać się, czy istnieje rynek dla niego.
Zgoda. Mój kolega z Cornell University założył startup Convoy. Convoy to jest Uber dla ciężarówek.
Mhm.
Pytanie, czy na to jest rynek? No teraz już wiemy tak, jest ogromny. Paręset milionów dolarów jego firma jest warta. Dzięki temu, że zrozumiał, że to są troszeczkę różne potrzeby. Przewozy towarowe, spedycyjne, ale z wykorzystaniem modelu ad hoc, kierowców z własnymi ciężarówkami, którzy mogą się zgłaszać i zamawiających. Jeżeli rynek nie istnieje, często mamy wrażenie, że może tej niszy nie ma, także trzeba wybalansować. Z jednej strony mieć nosa, mieć dobre poczucie, że to, że produkt nie istnieje, to znaczy, że to jest szansa, ale z drugiej strony mieć ostrożność. To, że produkt nie istnieje, to być może znaczy, że nikogo nie obchodzi. Czy potrzebujemy na przykład cmentarzy wirtualnych dla zwierząt? Trudno powiedzieć. Wiem, że na to poszły pieniądze unijne na startupy, które robiły wirtualne cmentarze dla zwierząt. Z tego co wiem, nie są to oszałamiające sukcesy. No ale czy potrzebujemy na przykład wirtualnych cmentarzy dla ludzi? Kto wie. Wiemy, że na Zachodzie już tego rodzaju biznesy jak najbardziej funkcjonują.